Złom dobry wszystkim, godzina szesnasta dokładnie, sobota piętnastego stycznia. Cieszę się bardzo, chcę z Wami się podzielić takimi myślami na koniec tego dnia. Cieszę się bardzo, że nie muszę już weekendów spędzać na parkingu gdzieś w Europie. Nie muszę zachodów słońca oglądać przez szybę przednią w busie, jadąc po autostradzie gdzieś <clears throat> dwa tysiące kilometrów od domu lub dalej. Cieszę się, że mogę być na miejscu z rodziną, z żoną, z dziećmi. Mój syn zaczął pracę na tej nowej stacji benzynowej Ochman, którą wam pokazywałem w Cieszynie. Sprzedaje tam paliwo. Moje serce się raduje, jestem z niego bardzo dumny. Moja córcia w tym roku kończy szkołę i też pójdzie do pracy, kończy technikum, robi maturę. Moja żonka troszczy się o, o dom, o naszą rodzinę, o to, żebyśmy mieli obiad na stole, kolację, śniadanie, rzeczy uprane i tak dalej. Jestem bardzo szczęśliwy, powiem Wam. Bardzo szczęśliwy. I chociaż mam długi różne, tu i tam, ale myślę, że Bóg pozwoli mi jeszcze na tej ziemi żyć chwilę, aby spłacić te wszystkie długi i aby wszystko <laughs> było w porządku. Słońce właśnie zaszło, moi drodzy. Jeszcze kawałeczek widać go. Jestem bardzo szczęśliwy i życzę Wam też tego szczęścia. Życzę Wam wspaniałej niedzieli, wspaniałego dnia jutrzejszego. Wypoczywajcie, spacerujcie, radujcie się. Docencie to, co macie. Ja czasami sobie obejrzę takie filmy. Znam trochę język angielski, ten taki amerykański bardziej, no i oglądam sobie czasami tak dla kontrastu. Na przykład jak jakiś nastolatek dostaje dożywocie w sądzie gdzieś tam. Bez prawa, bez prawa do odwołania się, bez prawa do apelacji. Albo ktoś dostaje wyrok, <laughs> wiecie jak to w Ameryce, sto lat, albo sto sześćdziesiąt lat odsiadki, nie? I sobie czasem myślę, że taki człowiek, który siedzi w takiej celi, młody człowiek, nastolatek przykładowo, który został skazany na dożywocie w więzieniu, dałby wiele za to, żeby móc pochodzić po poboczu, pozbierać puszki, czy trochę złomu ze śmietnika sobie pozbierać, wrzucić do kadika i pojeździć po okolicy. Także ja naprawdę jestem szczęśliwy, że mogę robić takie rzeczy.
Nie muszę, nie muszę, ale mogę. Mogę, mogę pojechać gdzieś i pokręcić się po okolicy. Gdzieś po prostu pozbierać puszki, gdzieś pozbierać złom, zawieźć do skupu, dostać za to parę dych, zrobić zakupy na dzień lub dwa. O tak. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, wszystkiego dobrego. Miłej niedzieli dla Was. Nie chcę przynudzać. Jestem bardzo szczęśliwy, że nie muszę wyjeżdżać w trasy, że nie muszę spędzać weekendów w budzie, tylko mogę żyć tak jak inni ludzie. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do zobaczenia w poniedziałek.